Siema! W dzisiejszym filmie pokażę wam mojego zbudowanego z klocków Marka Maruchę. Marek Marucha to jest postać z filmu Pixara o tytule Auta. Jest to moja ulubiona postać i dlatego postanowiłem ją zbudować w formie Lego. Marek Marucha to słynny rajdowiec ze świata aut. Rywalizuje z Zygzakiem McQueenem, lecz niestety ciągle z nim przegrywa. Chociaż jak wiemy, jest od niego o wiele lepszy. Jest zdobywcą Złotego Tłoka, pucharu, którego uczciwie wygrał, mordując po drodze jedno auto, ale to nieważne. Jest on prosto zbudowany, ale myślę, że oddaje jego wygląd. Ma swoje wąsy, oczka, wściekłe brwi, które są uregulowane i może Marek Marucha być smutny. Ma on również napęd, dzięki któremu może jechać. Dzięki niemu może pokonywać wiele zabójczych przeszkód. Jest też on bardzo silny. Tutaj macie dla porównania Marka Maruchę, mojego brata. Według mnie też jest bardzo fajny i idealnie oddaje Marka Maruchę.
Dobra, nara. Dobra, nara.
Napiszcie, jak wam się podobał ten film, jak oceniacie Marka Maruchę, a ja się żegnam.
Pa, pa!
Dzień dobry! Chciałem przedstawić wam tę beznadziejną okładkę. Czarny młyn, kto to myśli w ogóle?
Dam to w scenie po napisach.
<laughs> Nie widać, co i bo ja zwaliłem to.